I będziesz niezwykłym śmiałcą. Nie! Ani kiedyś. Czekaj. Ani kiedyś. O! Nie! Au! Teraz mnie puść. Jezus Maria. No i teraz będzie moim niezwykłym śmiałcą. Policja! A nie! Dobra, muszę go zainfekować. Co? Dobra, nie żyje. Został zastrzelony przez policjantów. Co to ma być? O! Wow. Było nawet bliskie. O! Spokojnie żyje. Cała. Dobra, musimy siebie chronić, więc ja idę tam. No okej. A. He, he, he. He, he, he. O nie. He, he, he. Nie, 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 nie. He, he, he. Wow. Dawaj tą broń. Wow, co ty mocno kopiesz? Nie wiem.